Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. Dzisiaj zagramy sobie Rangerem pod turbo, warzywka, jedzonko, owocki, wszystko naraz. Zagramy sobie ze względu na to, że chcę przetestować builda pod tego Eggscalibura. Jakkolwiek to nie brzmi. I to jest po prostu pan z Heroic Potionem i daje zwiększenie się wokół wszystkim jedzeniom 100% triggera szybciej, czyli o dwa razy szybciej się będą po prostu aktywować jedzenia, plus za każde jedzonko dostaje jeden damage'u. No wydaje się bardzo mocna. Także polecimy w to. No i tutaj jest prosta sprawa. Kupujemy każde jedzenie, jakie jest po prostu tutaj możliwe do zdobycia. Tutaj nie ma żadnych większych jakichś tam rozkmin. Po prostu lecimy z kupowaniem, ile się da. Jedzonko jest najważniejsze. I tyle no. No i przede wszystkim trzeba szybko patelnię zdobyć. Jak najszybciej się będzie dało. Dobra, no to tutaj trochę będzie na walkę z cieniem. Kto szybciej z fatigu umrze, ale wiadomo, że on, bo my mamy jeszcze healing podwójny. No i jest kolejny bananik. Super. Rewelacja. Teraz tak, pytanko. Tylko najpierw to ja bym chciał zrobić tak, żeby móc, o właśnie, coś takiego może być. Pyk, pyk. To się łączy z czym? Z tym? Nie, to nie chcę. Okej, trzymany, w sensie trzymany. Trzy goldzika mamy. Rerolek jakiś. Jest patelnia. No i zajebiście. No i chyba możemy wziąć leatherbag też. Bo nie potrzebujemy tych ze staminą, bo nie będziemy mieć jakoś dużo broni. O, chłop widzę, że kopie. Blinduje nas. Jakby nie będzie wchodził za bardzo ten blind, to będzie dobrze. No ale wchodzi. Tym problem, aczkolwiek no trudno, lecimy dalej. Jest patelnia i teraz tak, patelnię chcemy jak najbardziej dać tak wokół, czy jakoś tak. Tak, damy tutaj tak, to na razie wyrzucimy. Dać tak, okej. I kolejny banan. Banan wlatuje. Banan wlatuje do moich ust. Dobra, i coś takiego. Tak mi się wydaje. I lecimy dalej. Już banan. No i jeszcze przydałoby się wziąć koniczynkę, żeby zbić tego piggy banka na dwójkę. Jezus, ile on ma broni. Chłopak ewidentnie chyba nie wie podstaw. Czym jest stamina.
No to raczej bez szans był. No fajnie. A czekaj, żeby zrobić tego fana, to potrzebujemy, aha, Heroic Potion. Na razie nie mamy takiej tutaj styczności. Co, los? Damy sobie tak. Blinda nie. Możemy zostawić. Zawsze nature. No i tyle. Niestety nic więcej nie zrobimy. To jest food, to nie jest, to jest nature i nature. Okej. Dobra, no to tyle. Kończymy i lecimy dalej. Więcej czosnku. Tylko ten, trzeba wziąć carrots, Jezus, marchewki. Żeby właśnie tego debuffa ściągać. Te debuffy zaczną bolić za chwilę, ale on tego mało blind. O, za 16 damage wszedł. Krycik. No i elegancko. No bo ten fan bije sporo teraz. No mogę to wziąć. Z braku laku. Kolejny banan. Jest ok. Więcej damage'u. Ale teraz trzeba będzie się skupić już na znalezieniu. Wezmę to, no bo to jest... I to też sobie wezmę w następnej turze. Bo to jest tanie. Tylko... Gdzie by to wcisnąć? Bo to jest items gained. 5 chance for each. Ale nie, no bo my tego nie potrzebujemy tak naprawdę. To jest za mało po prostu procent szans. I weźmiemy tak, damy. Jakąś rolkę. U. No i fajnie. To nawet wolałbym teraz wziąć tą karotkę zamiast czosnku. Ze względu na to, no, że to jest giga ważne, żeby klensować ten debuff. Dobra, i chyba tyle. Chociaż wezmę sobie, zarezerwuję. Bo już sloty się kończą. Nie ma miejsca. On też nie będzie miał staminy. No. Chyba nie ma szans się przebić przez ten healing. Mi się wydaje. No, nie za bardzo. On nie ma aż tak dużego healingu. No, na razie to jest trochę taki... Ten gameplay taki średniawy, mocno by rzec można było. Aczkolwiek, no cóż. No brakuje nam tych ważnych rzeczy właśnie. Okej, to tu możemy coś pokombinować, bo możemy zrobić tak i dodać ten. I mamy fulla pana. <laughs> No i to jest teraz damage robiony. Okej, dobra, i mamy piggy bank. Tylko jak to teraz tu włożyć?
Na pewno jakoś trzeba włożyć. Czekaj, no to jest do zrobienia. Tylko trzeba tak. Dobra, no to na razie po prostu pocierpię chwilę, nie będę miał 100% dwóch damage'ów więcej, ale zrobię tego ulepszonego piggy banka i tyle, no. Stracę najwyżej te dwa damage'u przez całą grę, przez całą rundę. Więcej i tyle, no. Zobaczymy. Loud healing powinien być ogromny. Chociaż on ma strasznie dużo damage'u. No, jest chyba okej. Papik wchodzi. No nie przebije się. <laughs> Banany są giga silne. Przepotężne są banany. Polecam każdemu. Okej, dobra. I teraz wszedł piggy bank. Trzeba będzie to wszystko wyciągnąć. Pomyśleć. Tylko tak, nie potrzebujemy tego. To też nie. O, może resista po prostu. To daje nam chyba Pathfindera? Tego. Chociaż nie mamy kolców. Dobre pytanie. No po prostu to, bo to też jest mocne. Jakoś to trzeba będzie włożyć tu. W dyszku. Dobra. Można się pozastanawiać. Okej, dobra, sekundę. Bo ja to tutaj mogę poprzestawiać. Nie no, to musi być jakoś tak w miarę na środku. Tutaj jakbym włożył, to niekoniecznie jest za dużo miejsca. Kurczę, no pasowałoby gdzieś to właśnie na środku tu wsadzić. Ale dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie on ma? On ma tu wszędzie, no to muszę to tutaj jakoś wsadzić. Teraz tak. Tu by się przydało włożyć carrota, czyli można włożyć two carrots. Tak. Można włożyć, to tu zyskuję, czyli będzie można włożyć tak na razie. Dobra. I tu banan w... No właśnie, w co? Chyba że tak, w... Tak. I wtedy on ma fulla. On też w miarę jako... Tutaj mamy 2, 3, 4, a teraz 3, 4, czyli to jest nie za bardzo istotne. Ale można to tak włożyć. No i jeszcze to tutaj podłożyć. No.
Masz 3, 6, a tu masz 3, 6. Dobra, no to to jest nieistotne. Okej, teraz szukamy jeszcze, tak jak mówiłem, cały czas. Czego szukamy w ogóle? Tej potki. Jest potka, ale nie ta, co chcemy, niestety. Tak. Że dokładamy tu coś. No tak. Po prostu. To też dam, żeby to się zboostowało. Dobra, kończymy. Kończymy. Jak to będzie wyglądać? Okej, 11 regeneration. Nie wiem, czy nie za dużo. Szczerze mówiąc. <laughs> No, nie za bardzo mamy damage. Ale przynajmniej ściągamy mu te debuffy. No, jest okej. No ale to dalej nie jest... O, dobra. Będziemy zaczynać teraz imprezę. Jest tak, dobra. Teraz impreza będzie dopiero grana. Trzymajcie się wszyscy. Jedzenia. Jest dagger. Tylko, że dagger może nam dać co? Ja nie wiem, czy potrzebujemy ten dagger. Chyba nie. Banan? Kolejny? Tak o? Wezmę tak o. Więcej bananów to więcej bananów. Dobra, sprawdźmy to. Regenerację to my mamy... O Jezu, co to był za kryt? 10 tylko, okej, dobra, już się przestraszyłem. Animacja jakby był strasznie duży damage. <laughs> On tutaj ma tyle wolnego przestrzeni. Nie wiem, czemu nie dorzuca. Nawet czegokolwiek. Pod statystyki, no nie? Ja mam taką dużą regenerację. Oj, oj. Elegancko. Okej. Teraz tak. Muszę zrzucić wszystko, niestety. I dać to jakoś... W ogóle, po pierwsze to bym zrobił tak, żeby to móc jakkolwiek poskładać. I tak. Może być ten plecak. Coś takiego? O i tu dać?
Tak. <coughs> Czy nie tak? Może tak nawet. Albo tak i w razie tego gdzieś to dołożyć jeszcze. Dobra, i teraz tak. Okej, i tutaj, czyli będzie trigger o wiele szybszy. Dobra, to będziemy na pewno chcieli dać karota tutaj, żeby się striggerował o wiele szybciej. I teraz trzeba pokombinować tak, żeby było dobrze. Czyli banany trzeba gdzieś tu poumieszczać. W razie czego. Coś takiego. Możemy gdzieś tu włożyć. Tak. Kolejny banan na przykład tu. Dobra, dobra, spokojnie. O, blueberry można też wrzucić. Na przykład tu. I tu kolejny banan i jeszcze jedno. O. No i dobra. <laughs> I mamy potężny Eggscalibur. Eggscalibur wygląda przepotężnie, aczkolwiek teraz tak. O. A co to daje? To daje... Change base effect on the item are more likely to trigger. Aha. Mogę dać to, żeby się szybciej budował. Dobra, aha, i teraz... Oj, oj. To nie jest fruit, no nie? Nie. Więc to trzeba gdzieś wcisnąć. Tu jest dwie, trzy. No też trzy. Mogę chyba tak dać, ze względu na to, że tu się gdzieś coś powciska. Tak na razie, żeby było. Manę? Po prostu? Ale ciasno. Ja cię kręcę. <laughs> Była rewelacja włożyć. Ale jest możliwość, bo zrobię tak, wtedy tak. I on się będzie o wiele częściej buffował. Prawda, nie ma większych boostów. No ale nie potrzebujemy chyba aż tyle. Nie wiem, co o tym sądzicie. Kolejny. Go? Dobra, może być. Może być. Tu jest 3, 4, 5, a tu jest 3, 4, 5. Dobra, no to jest. Jest okej, dobra, grajmy. Tyle siedzimy rozkmin. A, mogłem jeszcze... No, nieważne. Zobaczymy, jak to będzie się... Za ile będą hitować. Za 15.
Sporo obrażeń. No za 14, 15, 14, 14, 14, 15, 32. Kryta. No nie jest źle. Nie ma co narzekać, szczerze mówiąc. Okej, ja teraz bym chętnie te buty kupił. Te buty nie są złe. Bym je tak włożył i tak. Na razie i reroli. U, za piąteczkę. To wezmę, tylko będę potrzebował miejsca. No chyba, że za to włożę. Ale to dużo stracę? Nie, nie stracę dużo. No niech się to tworzy. W sensie, wiecie, rozwija to jajeczko. Dobra, no i dobra. No i koleżanka nie będzie debuffować za bardzo. Niestety. O, ale my nakładamy te debuffy ostro. <laughs> Niech się boi. I cyk za 15. I cyk za 15. I cyk za 30. Krycik wszedł. 36. No nie jest to najlepszy build. To na pewno. Aczkolwiek ja bym chyba nie narzekam. Nie jest on zły. Tak mi się wydaje. Dobra, i teraz jak zrobić? Wiem, no to mogę nie mogę dać tak. Oj. Czekajcie, bo trochę popsułem. Oj, jak to teraz powkładać? Chyba tak. Na razie. Jajo. Tak. O. Na razie dam tak, żeby było miejsce. I tak. Jakoś tak, mieczyk. Dobra. I teraz co? Nie no, to akurat debuffów wystarczy. Heala chyba też już nie potrzebuję. Żeby mi się przydało jakieś miejsce może? Czy za siódemkę? To jest niby holy item. Nie. Okej. Kolejne miejsce. Więcej miejsca. Nie wiem, więcej tego? Chyba okej. Bo my troszeczkę współgramy. Co nam dawało jakąś tam możliwość z tym, A nie wiem. No okej. Coś pamiętam, że dawało jakąś tam możliwości z bufowaniem.
Zobaczymy. No, za 30. Cyk, cyk, ściągamy na szybkiego. 36. Uuu, 36. 19. 40. To 46. To jest huge. O. Perfekcyjnie to pasuje. Dobra. O, lampa. Lampa jest chyba spoko. Ja ją sobie zostawię. Nic ciekawego. Więcej ten? Nie. No, mogę sobie to kupić for fun. O, lampa i ptok. To jest spoko. Tu mamy dużo akurat triggerów, więc to się przyda. Dobra, oglądajmy, co on tutaj namącił. No, chyba też nie jest jakoś ciężko. Tak mi się wydaje. No bo ściągamy debuffy. Jest mocny power. Wiemy po ile? 40. 42. 43. I jeszcze hitek. Dobrze. Close. Okej, i teraz tak. Tok. Toka trzeba wcisnąć. Gdzieś jakieś fajne miejsce znaleźć. Fajne miejsce byłoby no tutaj na przykład, albo jakoś tu byłoby fajne miejsce. O, tak. Tylko jak ja to chcę ściągnąć, chyba że zrobimy tak. Wtedy zamiast tego, o. <laughs> Zamiast tego miecza tutaj włożymy tak. Every 3 sekundy items trigger 5 up to remove from your opponent. Dobra, no brzmi to dobrze. I tutaj 50. Takie mocno dymańsko możemy to zrobić. No i lampa. Lampa to w następnej rundzie. Chyba okej. Mi się wydaje. Dlatego nawet nie mam jak tam dać. Mogę dać tak też, żeby było więcej tego. Więcej boostu. Dobra. A tu jest. Jak mamy 5 many, healujemy i cleansujemy 2 debuffy. Okej. Znaczy ten cleanse dwóch debuffów to jest takie mech, no bo my tu mamy dwie marchewy i jeszcze Rabiwelpa. Ta, on też cofa debuffy. Chociaż ten... Uuu, dobra, ona nakłada sporo tych debuffów. Nie za bardzo mamy możliwość ściągania tych debuffów. Uuu, robi się niebezpiecznie. 28 damage. 30, dobra, kryty siadają. Kryty wchodzą mocno. Czyli bez szans chłopek był. Okej, teraz. To możemy kupić.
I ta lampa, ona, aha, ona by chciała być tutaj, tak? Ale może być z tym. Dobra. Teraz trzeba pomyśleć, bo to dodaje co? Every latex can use and have give the weapon. Ua. Tylko my nie będziemy mieć tego. Tych tornów. Turns. To by się fajnie przydało. No czekaj, no to... Aha, nie ma miejsca. Shit. Second. Bo to daje co? A, tutaj to muszę dać do tej broni. Zamiast czosnku. O, tego. Po prostu? Chyba tak, no nie? No bo zbufujemy, tylko tego armora ciężko będzie wbić. No ale nic. Może się uda. Przecież nie, no bo nie, no nie mamy żadnej chyba możliwości. Chociaż nie no, wbijemy przez ten czosnek. No ale to jest raczej wątpliwej jakości, że się uda. No ale te bufiki wchodzą. W sensie schodzą szybciutko. 7 empower. Po ile my bijemy? 46. Ale i tak braknie. Uła. 50 było. Dobra. O, ten amulet się przyda. Bo to jest... No, to będzie healować dwa po prostu. Nie wiem, czy to się jakoś przyda. A to tuba? Remove one stamina from opponent, increase cooldown by... Gdzie to włożyć teraz? Ja niby mogę włożyć, ale to... Nie no, reroll. To jest spoko. To trzeba wziąć. Bo będziemy mieć 10 many na pewno. No. 2, 4. 2 niby. Zrobić tak. Tak. O. Masz dwa wtedy. Bo to się coś boostuje? Nie za bardzo. Możemy zrobić tak. To masz full. No i będziemy nam ładny boościk dawać cały czas. Dobra. Rolka? Pod coś fajnego? Niekoniecznie, okej. Chcesz buty? To jest once. A, jest okej. Tyle wystarczy.
Okej. No już jest wkładane. Ładnie. No to szybko wbijemy tą piątkę. Gdzie to 10? O, i teraz. Odpalaj się. Odpalaj się! Nie odpalił się. God damn it. Niedobrze. Wam powiem szczerze mówiąc, to zarezerwowane. Czegoś brakuje na pewno temu buildowi. To czuć, to widać. Nie wiem co. Mogę wziąć to. Tak zrobimy. Jeszcze coś sprawdzę, czy coś tutaj fajnego mogę dołożyć. Niekoniecznie. Mam tu miejsce gdzieś? Chyba nie. Może mogę zrobić tak, żeby był lepszy boost tutaj rzeczy, no. Coś zamiast jakiegoś... To mogę wrzucić. No ta regeneracja nie jest aż taka mocna. Patelnia. To też dołożyć. Czemu nie? Dobra, no tyle. Zobaczymy. Troszkę nie wiem, co dalej w tym late game'ie z tym buildem. Bo ci się wydaje spoko. 40, 41. Co to za uderzenia? 32. Ale on nawala z tych uderzeń. 32, 27. Z tego Holy Lighta. A, to jest Light Giver. Chociaż trzymamy się w miarę. Wow, 64. Ale przywalił. A, bo jest 50% więcej damage'a, jak ma mniej niż 30 HP. No to to uratowało nam grę. Ale statystyki pobufowane. Elegancko. Dobra, i kolejna rozkminka. Co tutaj jeszcze powkładać, żeby było lepiej? Nie za bardzo wiem. Czy jest coś jeszcze do włożenia? Nie za bardzo mam też miejsc. Czy mogę wziąć to de facto i tyle? Heal jakikolwiek. Tak o. To jest też mocne. To jest za 4, jak to sprzedam. Piątkę. O. Tego redukcja heala na 3 sekundy w late game jest mocna. No jest turbo mocna. Okej, tak to zróbmy. Ten hełm jest o wiele lepszy. Teraz nam nie będzie za dużo bić.
Bije po 18, my bijemy po 28 niby. Oj, 34, ale bije. Średniawa. Wtedy. 30 many. Co ona miała? W zasadzie wszystko i nic. Odkryta tak bardzo. Poszła z tymi dwoma mieczami. Mogłem jeszcze jakiś miecz dołożyć w sumie. No, chyba tak. Bo to jest mój błąd, że nie dołożyłem żadnego mieczyka. No już nawet nie ma co rolować, bo to... No to mogę dodać, dobra. To jest jakaś opcja jeszcze na rolowanie. Nie wiem, a co to daje? Tak, o, co mogę wziąć? No i tyle. Jakiś armor zawsze przy debuffach. 8 debuffa, 23. No dobra, my to szybko ściągamy. No te Holy Lighty ma, które biją po 25. To my się strasznie powoli przebijamy. Regeneracja wchodzi. Dosyć mocno. O, 66? Ładnie. No, jest okej. No wygrana jednak. Aczkolwiek, no, pod late game to trzeba dołożyć jeszcze jakąś brońkę. Na przykład coś pod manę, no bo mamy dużo tej many faktycznie. Tak mi się wydaje. No nic, to był taki szybciutki meczyk pod jedzonko i pod Eggscalibur <laughs> tak zwany. To tyle na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pamiętajcie, że ważne jest to dla mnie, żeby jednak troszeczkę się angażować, bo jestem mega ciekawy, na przykład czy macie jakieś buildy i tak dalej. Śmiało piszcie, nie gryzę, no nie? Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej.